Witajcie motocykliści, miłośnicy jednośladów. Sławomir Sieradzki, Moto-Gniezno przed Wami. Dzisiaj będę prezentował kolejny sprzęt, ale zanim zaprezentuję kolejny sprzęt, zaprezentuję też chwilę tutaj siebie, szczególnie dla tych osób, które pierwszy raz będą mnie oglądać. Więc może tą przyłbicę motocyklową zdejmę. Poczekajcie, sobie ją odłożę. I ta krótka relacja dzisiaj będzie między innymi tym wprowadzeniem do tego świata mojej firmy Moto-Gniezno, a mianowicie motoryzacji i w związku z czym czegoś, co przede wszystkim ja robię z pasją, z zaangażowaniem, z sercem, które w to wkładam, umysł i pracę tych rąk, po to, żeby te sprzęty naprawdę wyjeżdżały stąd dopieszczone na tip-top, żeby klienci byli zadowoleni tak jak do tej pory i cieszyli się w spełnianiu swoich marzeń, pokonywaniu kilometrów tymi pięknymi sprzętami, które dla siebie kupują. A ja mam tą przyjemność ogromną Wam dostarczać, dopieścić je, przygotować, zrobić po prostu tak, żeby sprzęty wyjeżdżały naprawdę w świetnej kondycji, w świetnym stanie, bo w różnym oczywiście do mnie przyjeżdżają i zawsze mniej lub więcej coś trzeba przy nich zrobić. I może teraz przejdę do prezentacji dzisiejszego modelu, dzisiejszego kolejnego modelu w mojej sztandarowej ofercie, głównie Hondy Forza 125 w mojej firmie, ale nie tylko, bo maksymalnej pojemności, jakie są produkowane na tym świecie skutery też są w mojej ofercie, jak między innymi Gilera GP800, najszybszy skuter świata, jaki jest produkowany, a wiele innych modeli też są dostępne. Tym razem prezentuję Honda Integra 750 z 2014 roku. Skuter z przebiegiem, skuter, motocykl, tutaj są podzielone zdania, z przebiegiem 36 tysięcy kilometrów. Sprzęt jest bezwypadkowy, przyjechał w całości, był po kradzieży, więc z tyłu zamek był wyrwany, uszkodzona była owiewka, która została zmieniona na nową. Znaczy nie na nową, tylko na inną, używaną całą, ale że była nie w tym kolorze, więc musiała zostać polakierowana. A w związku z czym, żeby czasami jakieś odróżnienia lakieru nie było poza, do tych dwóch elementów kolejnych, to zostały one też polakierowane. Stacyjka była uszkodzona, jest naprawiona, jest wymieniona stacyjka, są dwa kluczyki do tej Hondy. Co jeszcze? Z przednich owiewek któraś była pęknięta, druga miała obtarcie, więc zostały obie też pomalowane, jak i również pozy pod podłogą, bo też były te lakierowane tu elementy, były też podrapane, więc zostały też polakierowane. Więc generalnie to jest wszystko odnowione, więc generalnie sprzęt jest, nazwijmy to, w bardzo pięknym stanie. Tylko przedni błotnik został w oryginalnym kolorze, czyli nie był malowany.
Co jeszcze? Także jak tylko go uruchomiłem, sprzęt był normalnie jeżdżący, był w całości. Mam też zdjęcia zresztą, jak wyglądał, jak przyjechał. Teraz co bardzo, myślę, istotne i ważne, to tak, sprzęt już jest po pełnym serwisie, czyli takim przygotowawczym do sezonu, czyli jest wymieniony olej, filtry, wymieniony płyn chłodniczy hamulcowy, są założone nowe świece irydowe, jest po regulacji zaworów, napęd był sprawdzony, jest widać, że był niedawno założony nowy, czyli poprzedni właściciel, także jest w idealnym stanie. Opony są w bardzo ładnym stanie, praktycznie na jeszcze długi czas do jeżdżenia. Co dalej? Klocki, tarcze są wszystko w idealnym stanie, tak samo tylne zaciski, tylne klocki są założone nowe firmy TRW, ponieważ zacisk stał i stare klocki, pomimo tego, że grubością były jeszcze ok, ale po prostu były, nie nadawały się już do użycia, po prostu były, zatarły się, jak my nazwijmy, od tego, że ktoś jeździł na tym hamulcu takim niesprawnym. Został zacisk rozebrany, usprawniony, wszystko zrobione tak jak należy, żeby był w pełni działający i w pełni sprawny. Także mówię, klocki są z tyłu nowe, z przodu są w bardzo dobrym stanie, więc tam nie trzeba też nic robić. Kolejna sprawa, co jeszcze? No także tutaj jest technicznie, serwisowo jest wszystko przygotowane do tego, żeby wsiadać i po prostu tylko ten sprzęt zarejestrować i jeździć. Pokażę może jeszcze te opony. Nie wiem, na ile będzie widać, bo już jest trochę ciemnawo. Tylna tarcz. Przednią zaraz pokażę też. Przednią oponę. Także tu jest naprawdę wszystko pod tym względem. No nie wymaga żadnego wkładu ten skuter. Z mankamentów jakieś coś zostało, no to coś tam oczywiście znajdziemy. Tu ma lekką wgniotkę tłumik. Gdzieś tu na tych bocznych panelach tam może jakąś delikatną, o tutaj coś takiego znajdziemy. Tak chyba tutaj nic więcej nie ma. Teraz co jeszcze? Z drugiej strony tutaj było, o, na tym elemencie tutaj są obtarcia na tym panelu podłogi i tu gdzieś jeszcze z tyłu. I gdzieś jeszcze widziałem tutaj taką, o, taką delikatną jakąś ryskę na tym elemencie. I tak naprawdę to jest wszystko, co właściwie możemy znaleźć na tym sprzęcie. Jedna rzecz, siłownik siedzenia nie trzyma. To jest jedyna rzecz, która, o, powiedzmy, no dobra, to by było do wymiany.
Dalej idąc, ma podgrzewane manetki, oryginalne hondowskie. Nie, te są, przepraszam, nie, te są firmy, a już teraz zapomniałem. Także, ale są oczywiście sprawne. Skrzynia oczywiście z możliwością kilku, kilku trybów pracy, manualnej zmiany biegów, czyli w sensie tymi przyciskami tutaj plus minus. Co do tego przebiegu, to tutaj od razu też pokażę. 36 382 km dokładnie. Tak ten sprzęt wygląda. Teraz jeszcze go odpalę. Jest zimny, więc mogę sobie złapać normalnie tłumik. Jak to zapali, jak to chodzi. Więc pracuje bez zarzutu, skrzynia chodzi, wszystko w porządku. Jedyna rzecz, co jeszcze na pewno będzie tutaj zrobiona, to będzie akumulator wymieniony na nowy, ponieważ ten widzę, że nie jest już w najlepszej kondycji i nie odpala tak, jak powinien sprzęt, więc myślę, że może się zacząć gdzieś z nim kłopoty jakieś, więc będzie to też zmienione. Zapraszam serdecznie do zakupu tej pięknej Hondy Integra 750. Pozdrawiam, Sławomir Śladzki, Moto-Gniezno.